Halo, czy witajcie? Witam was w nietypowym odcinku, bo z Dragon Ball Sparking Zero. Pewnie się spytacie, czemu? Przecież ta gra już dawno temu umarła, hype na nią umarł. A to dlatego, że wyszedł nowy D L C i w sumie to pierwszy D L C z najnowszym filmem z Dragon Balla, czyli Dragon Ball Super, Super Hero, gdzie dodaję tam jedenaście czy tam trzynaście nowych postaci, tam dwa nowe kostiumy, czy tam skiny i trzy challenge. I chciałbym po prostu z wami zobaczyć, przetestować postaci, tam inne rzeczy, ataki zobaczyć i wszystko. Transformacje. I co, no i bez zbędnego przedłużenia zapraszam was już do walki, nie? Do wybierania postaci. Dobra, witam was z powrotem. Um, to co? To mi się wydaje, że wybieramy postaci, nie? One są na samym, ta, na samym dole są. No jest, nie? Jest Gohan. Super bohater, okej. On tutaj widzę przemienia się w Super Saiyanina. A później w tego Mystic Gohana. Oj, w Beasta też od razu, czyli Beast nie jest codzienną formą. Damn, jak on ładnie wygląda. Chyba to co? Chyba tego weźmiemy, wystarczy. Okay. Piccolo. No już ustawiam mu strój, bo to właśnie strój normalnie wygląda tak, nie tylko że zielony. Czyli widzę, że w tego później w tą wielką formę. Okej, okej, okej. No to bierzemy Piccolo, gamma jeden, gamma dwa i cell maksymalny. Okej.
共同戦 線と行こうじゃない。
O, mają swojego quote'a.
いきなり俺を殺そうとしてきたやつがよく言う。
そうだぞに号、もう少しわきまえろ。
いち号にとやかく言われるのはちょっとな。
まあまあ、せっかくの機会ですし、仲良くしましょうよ。ね。
Ty, fajnie, mają swojego quote'a. Fajnie, fajnie. Drużyna chyba już się zmieniła poprzednia ta. Spoko. Dobra, no to co?
共同戦線と行こう。
Lecimy, nie?
仕事部屋にこもりっぱなしじゃダメだって、ビーデルさんに怒られまして。
Okej. No.
俺と手合わせしたいとはなかなか勇気があるじゃねえか。
Okej, Goga tak jak zwykle. Dobra. Niestety nie mogę ustawić, żeby boty, przynajmniej przeciwnicy byli niemyślący. Okej. To co, chyba ataki testuję pierwsze, nie? Ej, dobra, już spokój. A, Masenko. Klasycznie, rozumiem, rozumiem. Szybki pęd, okej.
一気に片付けてやる。
Zobaczmy. Trafię go. Okej, taki kopniaczek po prostu. Mm, okej. Włączmy Sparking Mode.
いや、
Okej, teraz włączmy Sparking Mode.
終わりだ。
Podejdźmy do niego.
ランクはあるけど、
Okej, Kamehameha po prostu.
ハメハメ。
Fajny obrót kamerą, bardzo mi się podoba. Okej. Super Saiyan, nie?
少し本気を出しますよ。
O, ale fajnie się okularki. O, to mi się podoba, naprawdę.
飛べ。
Okej, po prostu beam. Okej, okej.
受けてみろ。
Weźmy atak ten. Nie unikaj, proszę cię. Trafiłem go, okej.
まだ。あ、落ちろ。
Okej. Coś innego. I włączmy Sparking Modo.
終わりだ。ウィデルさんとパンのために。
Dla Videl i Pan. Znowu Kamehameha.
ハメハメ。
To samo? Nie, okej, jest. Jeszcze z animacją tutaj. Okej. Teraz Mystic Gohan. Ładne. Kadr z, z filmu akurat.
うわ、
Okej, tepam się za niego i strzelam kulami mu w plecy.
ふざけるのもいい加減 にし
A to?
ろ。後ろだ。
Okej, no taki atak też właśnie z filmu bardzo fajnie zrobiony.
しまった。こっちだ。
No weź. Na razie widzę, że bardzo fajnie w ogóle zanimowane to jest. Bardzo ładnie to wygląda na razie.
行かせてもらうぞ。こっちだ。よっ、うわっ、よっ。足惜しみはなしだ。
Teraz kozie śmierć, okej.
これで決める。ハメハメ。
No to wygląda jak legendary finish Gohana z Dragon Ball Legends. Okej. O, Gohan Beast. Czekałem na tą animację.
Dajam.
もう
Co i masz? Promień. Okej, po prostu promień. Wybuchowy błysk. Podejdźmy trochę.
隙だらけだな。
O, i ten... O, tepnąłem się do niego. Okej. Czyli co, czyli... W tym spar Sparking modzie będzie Makanko Sappo? Ja bym chciał go chwycić, jestem ciekaw, jak była chwyt. No, Gogeta, przestań. Dobra, ej. Przesadzasz. I po mnie... Naprawdę...
お力行かせてもら
No zostaw mnie, zostaw mnie.
どこを見て。
I to są te niby słabe boty, tak? Co jest nie tak z tym? Chyba za chwilę mnie
少し体を休
zabije Gohan Beasta. Aha. Nie zobaczę Gohana, tak? Co za...
蹴散らしてくれん。
No, okej. Da, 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 da. Szkoda tylko, że oczywiście nie mogę zobaczyć kurwa, ataku. A, bo słyszę taki Gogeta.
さっさと終わらせよう。
A nie, jeszcze tutaj ataku nie zobaczyłem, nie?
準備運動は終わりだ。さっさと終わらせよう。
Dobra, to zobaczmy Piccolo, no. Ataki.
こいつでしまいだ。
Tu nie zobaczymy ataki Gohana. Okej, zobaczmy.
貴様と戦う時 間は
Tu masz podlecieć, nie? Nie, to jest atak, okej.
くたばれ。激烈光弾。
Okay. <laughs> Uniknął go. A jak ja nienawidzę tego już, tej postaci. No, ustaw słabe boty, słabe boty ustaw. No, świetny słaby bot. Dobra.
お披露目といこう。選別だ。
Wow, atak z, z kamieniami. Kurde. Dobra, nie wiem, czy to jest na daleko atak, czy nie.
Proszę. Zostaw mnie! Czemu ten Gogeta tak bardzo... Poprzednie jakoś, kurde, nic nie robiły.
消えろ。逃げたっていいんだ。
Traf go. No nie, coś mi za chwilę posra.
逃げたっていいんだぞ。
Ma, jest. Okej.
全力で戦う。
Zniszczmy tego Gogeta.
受けてみろ。
Makanko Sappo, okej.
魔漢光殺法。
Okej. O, potrzebuję dwóch.
大したおまけだぜ。
To jest to trochę więcej. No tutaj teraz animacja śmierci. Jest. Orange Piccolo. Jest duży.
隙を見せた。
Okej, okej. Po prostu promień. I zajadła pięść.
一撃で沈めてやる。おっと、どこへ行く。
O, przyjęcie. Okej. Ale on stoi, nie? To jest... Dasz mi się naładować?
ナメック星人。おとなしくしやがれ。
Dajesz, dajesz, traf go? O, okej.
受けてみろ。
Makanko Sappo.
魔漢光殺法。
Okej. Okej, okej, okej. Ile potrzebujesz na przemianę? Dwa potrzebujesz na przemianę, okej. Ochwyt. Up. Spoczko, spoczko. O, mam już przemianę, dobra.
忘れてたぜ。安心しろ。ただでかくなっただけだ。消し飛ばしてやる。
Promień z buzi, typowe dla gigantów. I atak wręcz, nie?
これが俺の全力だ。
Jaki to sposób dupnięcie mu w twarz. Wielką, kilkutonową pięścią. No, a to teraz się ładujemy, co?
ナメック星人の誇りを胸に。
連続シネシネミサイル。
そろそろ決着つけるか。
Nie, to za blisko. Nie. Mam mało H P.
この世から消えちまえ。連続シネシネミサイル。
Trafiłeś go, czy nie? Nie trafiłem go i zdechłem. To jest coś świetnego.
せめてもの罪滅ぼしだ。
No tak, androidy. One się ładują. Mm. Fajnie. Może bym zmienił na Cella? Bo w sumie chyba się będzie ładował.
逃がしはしない。
No, zmienimy się raczej na Cella. Zobaczymy w sumie zaraz.
追撃態勢。
O, zmieniamy się na Cella. Okej, promień z ust. Klasycznie. Okej, boję się, że będzie miał to samo co Piccolo, czyli muszę do niego podejść bardzo blisko, żeby go zdzielić. Tak, <laughs> no ale poleciał. Dobra, no to ładujemy się. Ładna aura w ogóle, podoba mi się to takie te czarne, e, odchodzące paski. I ta kula. Uuu.
連続シネシネミサイル。
I co, i to jest A, atak? Nie, to jest okej. Chciałem zrobić ten atak, o, że on strzeli tymi laserami ze tych swoich czarnych dziurek będzie strzelał. Nie, to jest po prostu ta Genkidama ładna, czar-, czarno-zielona. Wow. No to, żebym trafił, co? Myślę, że to po prostu... Po prostu by po prostu poleciało i go trafiło na żadnej animacji. Tak obstawiam. Dobra, no to co? No to robię cięcie i testujemy gammy i atak Gohana, tak, bo nie ma go nie zobaczyć, więc zaraz się widzimy. Okej, wróciłem.
誰が相手で自分を信じて勝利を。
Wziąłem jeszcze tego dużego... E,
この俺とやり合いたい。
na, jeszcze wziąłem dużego Piccolo, żeby zobaczyć tego jego super atak, bo go nie przetestowaliśmy, bo go nie zobaczyliśmy. Bo w sumie nie jest jakiś mega łatwy do trafienia. Okryjemy się za budynkiem. Nie trafi to mnie, nie? Tak. To my się ładujemy.
加減はできないぞ。
Nie trafmy. Znów paciorek.
すべての力をこの一撃に込める。
<laughs> Damn. Makanko Sapo. Jezu, jak to jest ładnie zanimowane. I te gra cieni, gra kamery. Coś pięknego, no. Dobra. Teraz duży Piccolo.
消し飛ばしてやる。
Okej. Wszystko tak, jak powinno być. Ładujemy się na maksa.
叩き潰してやろう。そろそろ決着。
Traf go, proszę. Trafiłem go, okej. Aha. To tyle. Hmm. Spodziewałem się czegoś więcej.
歯を食いしばれ。
Wyrzućmy go. I gammy. Gamma jeden?
罪滅ぼした。
Gamma jeden, dobra.
目標を排。
Okej, po prostu pocisk. Lecimy w jego stronę. I go klepiemy. Bo ja się niestety ładuję tylko atakując lub obrywając. No nic przyjemnego.
容赦は
Trafisz go? Trafisz go. Nie, nie, no nie trafiłem go. Już dwie, już dwie postacie mu zabiłem. Znaczy mu. No, botowi.
容赦はしない。
Okej, kopnia gammy jeden. Dobra. O!
キュピーン。
<laughs> Super bohaterska poza. Ciekaw, czy gamma dwa też będzie miał. Bijemy. Hyc, hyc.
逃がしはしない。
Ładujemy się.
決着をつけよう。
合わせるぞ。
長官ないな。
O, gamma dwa coś? Uuu, ten atak. Okej.
やっぱ僕がいないとダメだね。
Co byś bez zrobił?
俺に決めてこいってことだね。
Dobra, no to gamma dwa.
いち号に泣きつかれたら
Co ty masz? Też masz atak dystansowy, spis... O! Czy mi się wydaje, że widziałem tą jego onomatopeję chyba? No, w sensie, wiecie, no. Dźwięki, tak? Że... Nie wiem, dupnięcie na przykład, nie?
派手に決めるぞ。
O, bez kitu ma. Dogo.
なぜ文字が出
Przestań patrzę na moje efekty dźwiękowe, są, fa są fajne. X D. Możesz nie uciekać ode mnie, ja, ja do ciebie nie podlecę, postracę kij. Gotenks. Jo, też masz wybuch pod tym. A, klepiemy cię.
かっこよく追撃。
Mhm. Ładujemy się i lecimy.
ここから見せ場。
Ty masz atak A O E? Nie! Co za ziom?
時間稼ぎはもう十分だ。
No, dude.
加減はできないぞ。
Przesadziłeś. Gotenks.
怖いか。
Przesadziłeś. No ale co, no obstałem, że pewnie Gamma dwa pewnie robi ten atak A O E, jak właśnie zrobił. I pewnie obstałem, że jak trafia, to będzie wybuch. Albo będzie to, że on się poświęci i poleci w górę. O, bez kitu, no. Mogłoby to być. Ale niestety nie zobaczymy. Ciekawe dlaczego. Dobra, ja ci dobra, wiesz co. Ja cię wziąłem po to, żeby nie było postać, co będzie unikała bardzo, jak Gogeta.
よっ、うわっ、うわっ、隙だらけだな。
To jest tak ładny. Jezu. Ten jego uśmieszek taki. Tak mi się podoba. Dobra, no. Idziemy go wykończyć, co?
加減はできないぞ。
だぴゃ覚悟はいいか。すべての
Nie wiem, szczerze, bardzo mi się podobają te postacie.
に込める。
Są ładnie zanimowane, na przykład przemiana właśnie, bardzo mi się podoba przemiana z Gohana na Gohana Super Saiyan, w Super Saiyanie, te ściąganie okularków. Ten kamienny atak od Piccolo też mi się bardzo podoba. Gohan Beast jako sama postać.
だからやめた方がいいって言ったんです。
No i ogólnie jego, i te wszystkie finishery jakie są. Znaczy no ten... No, oczywiście to od Cella i Piccolo nie mi się podobają. No bo są takie... No mało, nie? No co, no, Piccolo to co wali, jeb, kulką i tyle. No a Cell Max co? No to po prostu pewnie strzela w ciebie kulą wielką i umierasz, no. Nie, mi się szczerze podoba. Podoba mi się. Następne pewnie D L C jakie będą, też pewnie będę testował i sprawdzał. Ok, odbierzmy wszystkie nagrody. Trochę ich tu jest, co? Okej. Dobra, no i to w sumie byłoby na tyle. No. Także co, wiem, krótki odcinek. No ale to wiecie, testowanie po prostu nowego D L C. Także no, chyba na to to dobra ilość, czyli długość odcinka. Dobra, no ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego, spokojnego dzionka. Czy nie wiem, tam spędzaj czas z, babci, z babcimi, babciami, dziadkami. I babci, dziadka teraz, nie jak to nagrywam. No, no i no, to tyle w sumie, no. Do następnego i dziana.